Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Za nami mecz 30. kolejki Fortuna pierwszej ligi Podbeskidzie Radomiak, wynik 4-2. Widzów na tym spotkaniu było 2374. Rozpoczynamy konferencję prasową z udziałem trenera Dariusza Banasika, szkoleniowca drużyny Radomiaka. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do meczu.
Witam Państwa. Przede wszystkim gratuluję gospodarzom zasłużonego zwycięstwa. Po przekroju całego meczu byli zespołem lepszym w pewnych też elementach, o których za chwilkę powiem. No i zacznę od tego, że no dzisiaj zmierzyliśmy się chyba z najlepszym zespołem w tej lidze, czyli z Podbeskidziem. A chociaż nie przyjechaliśmy na ten mecz, żeby się bronić, tylko żeby zgarnąć tutaj przynajmniej jeden albo trzy punkty. I taki był nasz cel, żeby grać otwarty, też ofensywny futbol i myślę, że momentami tak to wyglądało. No cóż, natomiast dzisiejszy mecz przede wszystkim przegraliśmy przez błędy, których nie powinniśmy popełnić. Zaczniemy no, może od pierwszej bramki, nie mam pretensji do zawodników, natomiast bramka przede wszystkim do szatni, ostatnia akcja meczu, no i możemy w takim momencie już myśleć o tym, że jest przerwa. I ta bramka na 2-0 no, ustawia też totalnie mecz i wychodzimy na drugą połowę. Też nastawieni bardzo ofensywnie, przesunęliśmy zespół do przodu, wpuściliśmy drugiego napastnika, co dało efekt, bo wydaje mi się, że w drugiej połowie zdominowaliśmy zespół gospodarzy, prowadziliśmy grę, czego też efektem była bramka na 2-1. No i w tym momencie wydawało się, że losy tego meczu jeszcze jesteśmy w stanie odwrócić, bo też dosyć dobrze graliśmy, stwarzaliśmy sytuację. Natomiast no, dwa stałe fragmenty gry, bliźniaczo podobne, gdzie piłka wrzucona. Ciężko mi powiedzieć, rozmawiałem już chwilę z zawodnikami, dlaczego taka reakcja. No, jeżeli takie błędy popełniamy, no to nie możemy myśleć o korzystnym rezultacie na tak trudnym terenie z tak dobrym przeciwnikiem. Czyli te stałe fragmenty gry na pewno też zadecydowały, że dzisiaj no, zostajemy bez żadnych zdobyczy punktowej. Natomiast no, trzeba na pewno chłopakom podziękować za walkę do końca, kibicom również za wspaniały doping. Myślę, że ogólnie to był bardzo emocjonujący mecz, no i tak jak zaczynałem gospodarzom, na pewno już no prawie tego awansu do Ekstraklasy, ale na pewno dobrej postawy w tym dzisiejszym meczu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Za moment druga część konferencji.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Podbeskidzie Radomiak. Jest z nami trener Krzysztof Brede. Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa i bardzo proszę o komentarz do meczu.
No przede wszystkim gratulacje. Gratulacje dla mojego zespołu, dla całego sztabu szkoleniowego za pracę, którą wykonali, jeśli chodzi o przygotowanie drużyny do tego meczu. Praca na pewno była Taka niestandardowa, bo w czwartek graliśmy mecz, dzisiaj jest niedziela, kolejny mecz i musieliśmy podziałać bardzo sprawnie i bardzo szybko, a wiedzieliśmy, że gramy z zespołem, który jest na czwartym miejscu, który jest bardzo solidnym i dobrym zespołem. I wiedzieliśmy, że tutaj na pewno nie będzie czekało nas łatwe zadanie, jak w każdym meczu. I ta praca była wykonana, dlatego bardzo gratuluję piłkarzom plus sztabowi za to, że wygraliśmy ten mecz wspólnie razem. Oczywiście ta moja wiara w tych chłopaków mojego sztabu szkoleniowego na pewno pomaga w tym, że odnosimy zwycięstwo, myślę, zasłużone. Zagraliśmy bardzo mądrze, bardzo konsekwentnie. Nie chodziło dzisiaj o posiadanie piłki, nie chodziło o to, żebyśmy tylko my prowadzili grę. Chodziło o skuteczność i chodziło o to, żeby mój zespół zdobywał bramki, bo w ostatnim czasie tworzyliśmy sytuacje, ale ich nie zdobywaliśmy. Dzisiaj pokazaliśmy, że i stały fragment gry, i te akcje, o których rozmawialiśmy, do których byliśmy przygotowani, na które byliśmy przygotowani, zafunkcjonowały. I z tego trzeba się bardzo cieszyć. Kolejny mecz, w którym, znaczy kolejny, no w sezonie kolejny mecz, w którym potrafimy 4 bramki u siebie zdobyć. I na pewno to cieszy kibica i cieszy na pewno wszystkich, którzy są zafascynowani Podbeskidziem i nam kibicują. Dlatego cieszymy się, że mogliśmy dać tą radość, że kibice też są cierpliwi, potrafią zrozumieć trudy tego czasami szalonego czasu. No i przede wszystkim ten doping w niektórych momentach, który nas po prostu gdzieś tam ciągnął do góry i dawał nam jeszcze więcej siły. Dlatego wszystkim serdecznie gratuluję. No, ciężko mi tutaj opowiadać, bo musiał długo opowiadać o tym, jak dobrze funkcjonowaliśmy. No, tracimy dwie bramki jakby po stałych fragmentach gry, no jakby po stałych fragmentach. Rzut wolny i rzut karny. Z gry nie straciliśmy jakby bramki bezpośrednio. W końcu cieszę się, bo Alek Komor, który w Bełchatowie już wydawało się, że zdobędzie bramkę po stałym fragmencie, bo kilkakrotnie dochodził do nich, do tej piłki. Dzisiaj zdobył piękną bramkę i to jest fajne. Przede wszystkim jest takie powiedzenie, oczywiście nie moje, tylko jakieś tam zasłyszane moje, ale myślę, że też takie dosyć mądre. Pokaż mi twoją ławkę, a powiem ci, jaki masz zespół. I dzisiaj pokazaliśmy, że każdy, kto wszedł na boisko, czy to Rafał Figiel, dwie asysty, kapitalnie wszedł w takim momencie, o którym myślałem, w którym wiedziałem, że Rafał będzie nam potrzebny. Tak samo Rakowski Adrian, który wszedł i miał dwie sytuacje bardzo dobre. Szkoda, że nie wykończył jednej z tych akcji, ale bardzo dobry spokój wprowadził w to granie, zrobił to, od czego od niego oczekiwałem. No i przede wszystkim Kamil Biliński, który cieszę się, że mamy takie pole manewru, że mamy dwóch dobrych napastników i Jeden jest troszkę inna charakterystyka, drugi wiemy, że po to Kamila wzięliśmy, żeby właśnie pomagał nam i tworzył z nami tutaj tą historię Podbeskidzia i gratuluję za tą bramkę. No tak naprawdę no, każdy z nich coś zrobił dla drużyny, dlatego cieszę się z tego bardzo i na pewno trzeba teraz cieszyć się tym zwycięstwem, a za chwilę zejść już do swojej pracy i myśleć o kolejnym meczu. Także jeszcze raz wszystkim gratuluję i cieszę się i jestem dumny z tej postawy drużyny, którą dzisiaj pokazali.
Bardzo dziękuję, trenerze. Otrzymałem pytanie od Przemysława Drewniaka z Dziennika Zachodniego. Pytanie o Jakuba Bierońskiego. Postawienie na niego w tak ważnym meczu było bardzo odważnym ruchem, który świetnie się sprawdził. Czy zdaniem trenera Jakub jest już gotowy na regularną grę w wyjściowym składzie?
No tak, Kubuś grał od pierwszego meczu po tej pandemii, tylko że doznał urazu złamania kości w dłoni, czy w nadgarstku dłoni, jak tam anatomicznie byśmy to nazwali. I dlatego tylko nie korzystałem z niego. Inni młodzieżowcy wchodzili, robili swoje, Sopoćko, ten Laskowski czy Mroczko i pokazywali, że mamy dosyć dobrych młodzieżowców, na których można liczyć. Kuba, wiedziałem, że jest i mentalnie przygotowany do tego, i piłkarsko, pod każdym względem. I tutaj jakby naturalne było, kiedy Kuba wyzdrowiał, nie zastanawiałem się, a jeszcze przy dzisiejszej organizacji gry drużyny przeciwnej i jakby takim ukształtowaniu, jeśli chodzi o personalia, to wiedziałem, że Kuba w tym meczu będzie bardzo istotny. Kuba się rozwija, Kuba pracuje i tutaj to nie był w ogóle jakiś trudny ruch. Ja w ogóle się nie martwiłem o Kubę. Ja wiedziałem, że Kuba da radę i że wszystko będzie okej. No, także to nie był jakiś trudny ruch.
Kolejne pytanie również z Dziennika Zachodniego. Zespół w kluczowym momencie pokazał imponującą pewność siebie, zarówno po ostatnich remisach, jak i dziś przy wyniku 2-1, gdy rywal próbował wyrównać. Czy przygotowanie mentalne było dla trenera w ostatnich dniach dużym wyzwaniem?
Nie, ja mam świadomy zespół, rozmawiamy, mamy cały czas bardzo dobre relacje, jest dobry, dobry klimat, jest dobra atmosfera. Ja rozmawiam z piłkarzami, informuję ich o swoich decyzjach, cały czas mamy świetny kontakt. Dlatego my spokojnie do tego podchodzimy, wszystkiego, jesteśmy pewni swoich jakby swojej wartości, ale z pokorą do tego podchodzimy. My wiemy, że to jest piłka nożna. Ostatnie mecze też nam pokazały, że można dominować, można przeważać, a można remisować mecz. Także bardzo spokojnie do tego podchodzimy. Moi piłkarze są bardzo świadomi, rywalizują każdego dnia, rozmawiają ze sobą, jakby tworzą bardzo dobrą, zgraną drużynę i tutaj mentalnie za wiele nie pracowaliśmy. Może dzisiaj na odprawie pokazaliśmy im pewne materiały wideo, które były potrzebne i tutaj wszyscy w klubie pomagali przy tym i tutaj mówię, no, nie była to trudna taka sprawa, jeżeli zespół jest jakby świadomy tego, co robi, jeżeli zespół wie, jak ma funkcjonować, tworzy dobrą grupę, to nie załamie się i nie podda się. I tutaj mój zespół tak naprawdę sam dużo, dużo zrobił wewnątrz. Starsi piłkarze, Łukasz Sierpina, Rafał Figiel, Tomek Nowak, Martin Polaczek, tak, z tyłu Kornel Osyra i także tutaj no, mamy tych doświadczonych chłopaków i oni wiedzą, jak mają zadziałać. Na przykład Kamil Biliński, tak, który też, z którym rozmawiałem przed tym meczem i dyskutowaliśmy o Bełchatowie. Dlatego tutaj no, moi zawodnicy wiedzą, że tutaj zawsze mogą przyjść ze mną porozmawiać, z moim sztabem. I tutaj nie specjalnie to nie była jakaś sytuacja taka kryzysowa, z której my musielibyśmy wychodzić, musielibyśmy specjalne zajęcia czy specjalne ćwiczenia stosować, żeby zespół był bardziej pewny siebie i bardziej odważny w tym. Przecież my zremisowaliśmy mecz w Bełchatowie i dopisaliśmy jeden punkt. My byliśmy świadomi, jakie statystyki były, jak to wyglądało. Oczywiście no, byliśmy też świadomi pewnych rzeczy, pewnych błędów, które popełniliśmy i tylko trzeba było z nich wyciągnąć jakby wnioski i podjąć odpowiednie decyzje. Nam się je udało podjąć i z tego się cieszę, dlatego tutaj to była normalna praca i normalne przygotowanie do meczu, ponieważ mój zespół nie panikował, tylko po prostu zachował dużą klasę, jeśli chodzi o inteligencję emocjonalną.
Bardzo dziękuję, nie ma więcej pytań, także dziękuję trenerze i gratuluję jeszcze raz zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.